Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Witamy wszystkich na Akademii z okazji 230. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Po raz kolejny przychodzi nam przeżywać to wydarzenie w realiach pandemii. Właśnie teraz najbardziej rozumiemy słowa pamięć, bohaterstwo i przeszłość. Zapraszamy do wspólnego pielęgnowania patriotyzmu. Niech ta uroczystość rozbudzi w naszych sercach miłość do Polski i poczucie tożsamości narodowej.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród. A jeśli wielka historia i dla nas ma trochę miejsca, bądź wiernych mi najwierniejsza i miewaj sobie do serca.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja obchodzili polscy patrioci już podczas rozbiorów, pomimo represji i sprzeciwu zaborców. Szczególnie doniosłe uroczystości odbywały się pod koniec XIX wieku w Galicji, gdzie Polacy posiadali szeroką autonomię. W okresie międzywojennym obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja miały rangę wielkiego święta państwowego. Po II wojnie światowej w obliczu nowej rzeczywistości politycznej i ustrojowej zaprzestano obchodzenia tej rocznicy. Dopiero 6 kwietnia 1990 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej podjął decyzję o przywróceniu rangi święta państwowego dniu 3 maja, czyli rocznicy uchwalenia pierwszej polskiej konstytucji z 1791 roku.
3 maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się też pierwszym kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa.
Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludźmi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny 3 maju.
Po pierwszym rozbiorze Polski światła część społeczeństwa polskiego dążyła do przeprowadzenia reform, skupiając się w obozie zwanym patriotycznym. Przeciwnikiem reform była opozycja magnacka, która nadal zamierzała korzystać z protekcji Rosji. Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmacniania władzy królewskiej i powiększenia sił zbrojnych. Walka pomiędzy tymi stronnictwami miała rozegrać się na Sejmie, który rozpoczął obrady w 1788 roku. Jego obrady zyskały miano Sejmu Czteroletniego, gdyż zwieńczyły swoją działalność 3 maja 1791 roku.
3 maja, wielki Boże, dłonie bratnie złączmy wraz. Cóż się oprze, któż nas zmoże? Bóg nad nami, Polska w nas. Zorza świta, dzień się rodzi, po wolności sięgnij raj. W górę serca, starzy, młodzi, wiwat, wiwat, 3 maj!
3 maja 1791 roku Sejm Czteroletni uchwalił konstytucję. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie, po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Ustawa regulująca zakres działania władz państwowych oraz prawa obywatelskie. Tworzona była w tajemnicy, ponieważ obawiano się sprzeciwu posłów szlacheckich, którzy z góry sprzeciwiali się wszystkim postępowym próbom reform.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, równość w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierwszą dumni mordercę. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
A jak cię kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łania żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, żeś z takiej chaty, co piastowską chatą była. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Okres wolności i nadziei trwał krótko. Polska zniknęła z mapy Europy na 123 lata, ale dzieło Sejmu Wielkiego pozostało na zawsze symbolem odrodzenia, ostatniej próby mądrości Polaków. Symbol ten zawsze kojarzyć się będzie z Polską, Polakami, tak jak jest.
Ojczyzna, bliskie słowo, w nim serca wszystkie. Ojczyzna, zwykłe słowo, czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski, to miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami, to serca nasze własne.
Konstytucja 3 maja była próbą ratowania zagrożonego bytu państwa, które w 1772 roku uległo pierwszemu rozbiorowi. Jej ogromną zasługą było rozbudzenie nadziei na niepodległość, a także wskrzeszenie uczuć patriotycznych w wielu kręgach społeczeństwa.
Nauczmy się na pamięć tego kraju, jeżeli tutaj domu próg, jeżeli serce stąd pochodzi, na miedzach śpi czerwony głóg, a chleb powszedni tu się rodzi. Jeżeli źródła biją stąd, by dawać początek modrej Wiśle, jeśli tu najbliższy ląd, o którym zawsze będziesz myśleć.
Nauczymy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się nam może tylko tu, w złocistym lipcu czy zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy cień. Nauczymy się na pamięć tego kraju, jedynego na całym świecie, jak własny dzień.
Jak długo te symbole będą kojarzone z Polską i Polakami, zależy tylko od nas, Polaków. Dziś też nie jest łatwo być prawdziwym Polakiem. To właśnie po to przypominamy tych, którzy przez wiele lat rozproszeni po całym świecie żyli i działali na rzecz ojczyzny. Dziś przypominamy karty historii po to, by czerpać z nich siłę, mądrość i wartości, które pozwalały Polakom przetrwać trudne czasy niewoli.
Przesyłam serdeczny telegram promieniem wiosennej tęczy. Gdy czarne chmury wiatr przegnał, przesyłam telegram serdeczny. Ogromnie serdeczny telegram.
P jak piasek Mazowsza.
O jak ojczysty dom.
L jak listki na wiosnę, gdy pierwszy śpiewa ptak.
S jak Szczecin Piastowski.
K jak karpacki grzbiet.
A jak aromat wiosny, gdy Wisły słychać szept.
Tyle razy pragnęła wolności, tyle razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa szpon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa.
O matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa.